Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Ja nie mogę, mam zjazd, nie chwytam gwiazd, jak kłoda leżę. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury jak ulica. Przed twoją chatą rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie. Zejście jest jak nie wciągacie, bracie. Ryj mi krzywi, w głowie burdel jak w T V. Mnie nie dziwi taki stan, brak towaru w myślach ćpam. Radę dam albo nie dam, wszystko z chaty sprzedam.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Chcę mieć kopa jak pantera, w krechę nie ma u dealera, już nie, na pewno nie, chyba śmierć dopada mnie. Nic nie przełknę, mam dreszcze, powiedz mi ile jeszcze będzie trwał ten stan. Śnił mi się koksuwan. Hery gram, tak do smaku, chcę się wozić w Cadillacu. Po znajomych sobie biegam i każdemu coś zalegam. Nie dostanę już pożyczki, bo przycinam jak nożyczki i usycham jak ten kwas. Chcę mieć fazę, a mam zjazd.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.